Ale z tej strony Gillat, a dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars z Kacprem.
Siema.
No, jak widzicie, no, no to już też jest.
Jestem też ja.
No jak widzicie, wbiłem sobie dziewięć ka. No, myślicie, że o, na showdownie zdziwicie się. Patrzcie, zadyma, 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 zadyma.
No, trafili na jednego bardzo dobrego gościa i no, wymiatali.
Au.
E, dzisiaj Patryk pokaże replaye, jak to grali. Ostatnie.
No, tutaj na przykład ten puszczę.
No dobra, wyjdź, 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 wyjdź. No.
No.
E, na początku możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby nic nie przegapić. No. A Patryk leci już z replayami.
No to od końca. No to.
Czyli odtąd.
A, dobra. No to tutaj.
No jest taki Tony, który bardzo im pomógł. E, tutaj e, gra e, nasz skład, czyli Patryka grał Nita, Tony na lewo, Kacper Poco na środek i Patryk no najczęściej chodził na prawo. No tutaj e, do tyłu poszło, to w ogóle była dziwna akcja.
No.
Tu Tony chyba strzelił, nie? Nie.
E, jakby co, to Kacper to Guile V G X. Nie pytajcie, czemu ma taki nick. E, tutaj lecę już na naszą bramkę. E, no i
No i tutaj Kacper obronił.
no idealnie można było rzec.
No i tutaj Tony też.
Ta Bibi ładnie wal-, walnęła.
Chyba Anita.
Nie Bibi, bańką. E, Tony w tym momencie rzuca miśka.
I leci na...
No. E, I ogólnie Patryk otworzy sobie megaboxa.
I skrzynka.
Ja też otworzę skrzynkę, odbiorę Jessie i monetki.
No, bo Kacper yy, Jessie bił.
No i ja tutaj lecę.
No i ja otworzę trzydzieści, e, czterdzieści trzy skrzynki, ale to już w innej grze.
Ta węcza była trochę długa, nie?
No ona była ciężka.
Niektóre były takie szybkie.
Dwie minuty i ileś sekund, bo tam... No i tutaj chyba będzie ten. No i tutaj gdzieś strzelą. Albo my strzelimy.
Nie, my strzelimy.
Nie. No my strzelimy.
E, no tutaj Pamka. No już nie ma szans. E, no chyba, że Patryk właśnie zwali, ale
Tu.
O!
no Kacper ładnie dobił.
I tutaj
E, star playerem był mm, Tony.
Tony.
On miał w ogóle dziewiątą moc.
No i...
Więc jest spoczko. Y... Pokaż takie ciekawsze, czekaj, pokaż takie ciekawsze.
Poczekaj, tu było takie krótsze.
O no, to było ciekawe. To było ciekawe, bo mieli bardzo dobrego Poco.
O, tutaj coś, ale dobra.
Ładowarka.
Tutaj gościu sobie na pewno, tutaj sobie gościu kupił.
A Patryk jak zwykle idzie środkiem, tak jak zawsze.
No, chociaż miał chodzić na prawo.
Ale tu zawsze chodzimy razem. Ja go uleczam.
Tylko że tutaj...
E, nie, bo ty nie masz Star Powera. E, my graliśmy...
Ale ja go uleczam, ja go uleczam ultem.
Ja sobie ten...
No i tutaj...
No i tu Patryk e, jak zwykle ultem.
I tutaj nie... No, niechcący.
No niechcący, specjalnie celowałeś ultem.
Bo...
E, grałem sobie e, kwalifikację z teamem i wyobraźcie... No i był, była ta mapa, scena główna, Brawl Ball.
No i tutaj strzelam chyba. Nie.
Frank w ogóle ultował Miszka. No i na mapę scena główna wzięliśmy taki team.
Ja tutaj...
Daryl. Sz- no, Szymon grał Darylem. Ja grałem y, Rozą i Dawid grał mm, Poco. Y, Szymon chodził na lewo, ja chodziłem na prawo do przodu, Dawid za mną. Z pierwszym Star Powerem mnie ciągle leczył, a ja podjeżdżałem. Wszystko wygraliśmy to w mgnieniu oka. No, wy możecie dalej komentować.
Ten, to był e, trudny mecz, bo tu był B B Soy.
No i on, on jest dobry.
Ale wygraliśmy to chyba. To? Wygraliśmy?
Mhm. Jak, jakimś cudem wygraliśmy.
A trudno było, nie?
No.
No, ten mecz pamiętam, że był ciężki. Tutaj.
Ja tutaj lecę po piłkę.
Ostatni mecz nie był z Tonym, bo już opuścił.
No.
Patryk chciał dobić yy, tego.
Brakowało mi tylko sześciu.
No. Ale Patryk chciał dobić tutaj Poco. No to już był bez szans, nie miał jak przeżyć.
No nie, o dobra.
O. Coś ci się włączyło.
No i tutaj jaką, jakimś tutaj nas zabił.
No, szkoda. No ładnie ten Frank zagrał, ale już byli bez szans. piętnaście, czternaście.
No, my to wybroniliśmy, chyba że... Nie, a, no to było to.
No i wy... No i wygraliśmy.
Tak się aż wybroniliśmy, nie?
I wygraliśmy jednym golem.
No, to już byli bez szans. No jeszcze ten Frank zmarnował.
No.
Może gdyby mieli ulta i Frank by nie zlamił, to może. Znowu Star Player Tony. Pokaż, pokaż mecze. Ja wybiorę jakiś ciekawszy.
No tam wcześniej na początku jak zaczęliśmy grać, to ja wziąłem Franka i tak zaczęliśmy wygrywać.
Był ten team. Ten z Leonem to był słaby.
No dobra, jedzie się takie łatwe.
Takie krótkie dawaj.
To minuta szesnaście. Tutaj, e,
No to akurat była krótka arena.
no tu grali team compem takim samym Patryk.
Pamiętam, że
E, tam był El Primo, eight bit i Rosa. Ta Rosa tutaj stawała w krzaku, było ciężko ją trafić.
nasza najdłuższa arena to było chyba dwie minuty i pięćdziesiąt dziewięć sekund.
No to i tak dużo wygrywaliście. Tutaj Kacper teraz ładnie y, użył tego ulta. Chociaż moim zdaniem powinien jeszcze poczekać, bo Patryk by się sam zregenerował i później gdy... O, w takiej sytuacji by powinien...
No i znowu ultem Patryk to zrobił.
Z, no, ale w takiej sytuacji Kacper powinien wtedy zhealować. No tutaj...
Ale teraz oni mają najgorzej, bo tutaj nie mają tego płotka o, tutaj.
No...
A my mamy.
To jest duży plus. Tutaj Nita bardzo ładnie robiła eight bita.
Tylko że oni tutaj...
Ja tu właśnie zauważyłem, że oni tu szli, nie?
Ja tutaj obroniłem...
No i tutaj w ogóle wybiło. Y, a to nie było to, że eight bit tak odbił.
Ja tutaj, ja tutaj go zabiłem.
No i tutaj idą w dwójkę, chociaż moim zdaniem niepotrzebnie przy sobie, no bo właśnie Tara zultuje.
No ja... Ja tutaj próbowałem strzelić.
Ale i tak to chyba szczelił.
No i tutaj...
No, ale to było tak ładne.
No tutaj jakby jeszcze weszło.
I Tony to strzelił.
Ten mecz akurat, akurat
To Tony strzelił.
No.
widziałem, no to pamiętam, kto był star playerem.
Dobra, to...
Dobra, weź tam pokaż jakieś ostatnie dwa replaye, dawaj.
Y, no to weźmiemy sobie... O, trzydzieści osiem sekund, tylko że nie mo-, tylko że nie możemy, bo tutaj...
<laughs> No dawaj.
Nie możemy, bo mam trzysta osiemdziesiąt osiem na rozie.
Aha.
O, minuta i trzydzieści trzy. No i dobra, tutaj znowu z Tonym, bo...
Najgorzej było z Bibi, jak były na arenie Bibi, to tak było trudno, bo nas zawsze, gdy mamy okazję strzelić, to nas zawsze tak odpychają od tego.
No. Ja chciałem tutaj już...
I tu był już chyba gol pierwszy, nie?
Ja już tutaj chciałem z lewej, ale poszłem z prawej, tutaj już poszłem.
To był chyba gol, nie?
Ja tutaj ci podałem i, z-, i zginąłeś.
A no, bo, bo ja chciałem w ostatnim momencie użyć ulta, żeby uleczyć, ale tu ja, tu ja obroniłem, nie?
No.
Tu.
Tak w bramce.
I, po, i potem wybiłem, bo już nie miałem jak.
No i tutaj zabiłem go. Tony wziął piłkę, później ja wziąłem. No i idziemy.
<laughs>
No, próbujemy pójść, tylko że Poco nam blokuje, ale...
No po to strasznie dobry jest na tą mapa.
No, tylko że jutro spróbuję sobie zagrać Rose'ą albo Karlem na, na zadymie.
Ale dużo biliśmy pucharków. Ile my biliśmy?
Hmm.
Przecież trzysta?
Ja wbiłem od ośmiu sześćset.
Ja miałem dwieście dziesięć pucharków, mam pięćset pięćdziesiąt sześć.
No to dużo wbiliśmy. Ponad trzysta pucharków wbiliśmy.
No właśnie.
No bo...
Jakby tak było codziennie. Nie.
No to ja już wbiłem, wbiłbym już od razu jedenaście ka już bym miał. Nawet bym miał już więcej niż Mateusz.
Nie no, miał, miałbyś z piętnaście ka.
O! O i dobra. No i koniec. Teraz... Hmm.
Już ostatni będzie replay.
Spróbujemy gdzieś tutaj na dole.
O, dawaj to.
Dwie minuty. O, tu jest trzy minuty i trzydzieści sekund. I tu jest remis.
O no.
No i tutaj już dalej nie ma. No to tam pokażemy.
Może trochę długie.
Tutaj z Frankiem.
Ale bardzo wyrównany mecz. Ten Darryl, tak się wkurzyliśmy, że mieliśmy tego Darryla.
No, ja tutaj, no tutaj już.
A ja grałem Rico teraz.
No, a ja Frankiem.
Czasami grałem Rico, a czasami tym.
Poko.
No.
A ja czasem, no ja czasem, no tylko Rose'ą i Frankiem grałem.
I czasami El Primo. Tylko El Primo już nie pokazuje, nie?
A, i Barleyem grałem. Tylko że tego już nie widać, bo ten, to już było dawno. Chyba dwie godziny temu.
O, tu właśnie strzelił. Nie, tu...
Nie, nie strzelił.
A była jedna akcja, że też Frank tu zniszczył i strzelił.
No. O, i tutaj gdzieś jest. O, i tutaj y, ten. Tutaj próbowałem strzelić, ale ten Rico mnie zabił i Daryl ten mnie zablokował. Ja tutaj idę. No i ja właśnie tutaj chciałem zabić ich, ale chciałem zabić... No, chciałem zabić Rico, ale on mnie zabił. A nie.
Teraz nie strzeliliśmy, nie?
No nie, ale...
Tym, tym ultem dwa razy nie.
O! I ty, i ty tutaj strzelisz?
A to był... A, to jest pierwszy gol.
No.
Myślałem, że jest drugi. Ja pamiętam wszystkie areny.
No i...
Tylko nie to jest El Primo.
No i tu tutaj użyłeś ulta i z jakimś...
A niektóre ulty były takie, że zrobiłem trzy osoby.
Z jakimś cudem zabiłeś tego.
O, to było ładne, jak on tak leciał, a ty do ultem zatrzymałeś.
No. No to jak... Dobra.
I tu chyba strzelili, nie?
No, bo już nie mieliśmy szans tego obronić.
Nie, tu nie strzelili.
Nie! Daryl się pomylił i strzelił, ale Frank też. No i tutaj.
Pamiętam, że ja się wkurzyłem i poszłem na nich tego i e, zginąłem.
No i te ulty właśnie były takie, że nie trafiałem, bo oni się odsuwali od tych ultów.
Ej, on ma więcej H P od ciebie. I tutaj będzie remis.
Cztery, trzy. I to już chyba...
No nie, ten, go, ten gościów trafi. No.
To był drugi replay. Że to były chyba wszystkie no, replaye, które mieliśmy pokazać.
No.
Teraz otwierasz megaboxa?
Skrzynka.
Ja też otworzę skrzynkę.
No to teraz ty otwierasz skrzynkę.
Bull El Primo.
Dawaj, odbieraj Jessie i monety.
I nowa postać.
<laughs>
Jeszcze brakuje mi sześć postaci.
Dobra, i Megabox.
Daj, mogę kliknąć?
Pięć.
Kurde. Do Bulla, do Spike'a, do El Primo. Trzy gemy. Na razie nic. To my może jeszcze zagramy jedną arenkę.
Zadyma?
Nie, no Brawla.
A to Brawl Ball to zadyma.
Hmm, no ale ja to no, mówię ciągle Brawl.
Dobra, to lecimy.
A czemu w ogóle przyłączyłeś na duo?
Nie wiem.
O, dobry team mają.
Oj, oj, oj. Mamy problem, bo mają spajka.
Mm, mamy jakiegoś Michu, ty.
No ale dobrze, że mamy ten. Dobra. Ja tutaj tak poleciałem.
Ten Spike ciągle jest kłopotem strasznym.
Tutaj mnie tak obije ciężko.
Kurde, ja zaraz padnę.
Ja cię będę chronił.
Dobra.
Żebym ja jeszcze nie zginął.
Mam piłkę.
No, zginąłem.
O nie, bo działko. O kurde.
Dobra, chociaż to.
Ej, jak ty Micho, ty by był youtuberem? By było dwóch youtuberów w jednym teamie, nie?
No. Kurde, zginąłem.
Muszę to wybić. Nie ma inaczej opcji, żeby...
Ten Michu niech ich obija. Dobra.
A, ten Michał zużył ulta.
O nie, Spike, dobra. Ja tutaj go zabiję.
A niektóre areny były takie wkurzające. Tu teraz mają taki dobry team, że nie możemy w ogóle wygrać.
No, nawet nie możemy na środek pójść.
My w ogóle byliśmy z piłką e, e, na ich połowie?
Nie.
No właśnie. Widzisz?
No i to jest właśnie najgorsze, bo my nawet nie możemy dojść do ich połowy.
Nie, mów, nie piszcie w komentarzach, że tak źle używam ultu, ulta, bo ja w ogóle używam ulta takiej okazji sam, a nie czasami. No czasami może pomóc, ale ten. Ale częściej to używam sam ulta. <laughs> Czemu nie podałeś?
No nie miałem gdzie.
Podaj, podaj. Dobra, podał mi.
To będzie chyba...
Nie, nie, tra- nie trafię. Bo dostałem, dostałem ten ultem od Shelly. Nie od Shelly, tylko od B.
Kurde.
Długi mecz, nie? Strasznie. Chyba będzie przegrana. Oni są blisko nas.
O, ale ten...
Nie,
Dobra.
nie.
Teraz lecimy.
To działko strasznie przeszkadza. Gdyby nie to działko, to byśmy już chyba...
Dawno wygrali.
No. Bo to działko strasznie przeszkadza.
Już jak to przegramy, to jeszcze raz po, przy, pogramy.
Jest, udało mi się wybić.
Nie!
Co ty zrobiłeś? No, dobra, znowu.
Uff.
Nie, ja, ja weszłem specjalnie w Ultra Spike'a, bo nie chciałem stracić gola, nie? I, i jestem jakby co do pomocy.
Nie!
Co ty?
Dawaj. Uff, dobra.
Jest, wygraliśmy. Może jeszcze jedna?
Dobra.
Bo też fajnie się gra. Ja mam mało pucharków. No poko.
Tylko że ja mam osiemnastą rangę.
Michał ulty przyjął. Dużo osób przyjmowało, nie?
Ty, Frankiem?
Tylko najgorzej było, gdy mieliśmy te Mortisy głupie.
No. Ta mapa nawet nie...
Bo jeden Mortis ciągle przyjmował.
O, mają Gina. Najgorzej. Przecież oni to od razu przegrają.
Wtedy was też mieli Gina.
I przegrali.
No. Nie, nie mówcie, że on mnie przyciągnie. No właśnie, to jest najgorsze.
Przyciągnął.
Czekaj, bo eight bit idzie.
Uważaj, bo użyję tego.
Ło, kurde, chciałem już jeszcze iść do naszej bramki. Prawie omal nie strzeliłem. Mus, musisz mi <laughs> Kurde, ja z tym ośmiu bitowcem sobie nie poradzę.
Dwa H P.
Dobra, spróbuję.
Jak ty sobie nie poradzisz, to my ci pomożemy.
No ale czemu teraz?
Ja zostaję w bramce u nich.
Ej, e, zginąłeś? Bo my tu mamy kłopot.
Nie. Właśnie idę.
Wielki kłopot. Kurde, przypadek użyłem ulta. Teraz by się przydał ult. Ło. Ale ten Michał ich porobił.
No ja też porobiłem.
Podaj, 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 podaj.
No.
O nie, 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 nie.
Wiesz, że jak on cię przyciągnie, to będzie najgorzej.
Wiem, dlatego czekam tu na ciebie.
Dobra, to ja już idę.
Bo ten Michał e, ciągle ten. E, ich obija. I ty masz piłkę. Bo inaczej to nie wygramy, wiesz? Kurde!
Nie.
Nie ma szans. Nie. Kurde, Michał, dawaj. Kurde, nie dawaj. Znowu dobry team mają. Kurde, zginąłem. Nie miałem szans. Czy te, czy, ten, co ma piłkę, ma ulta?
Mhm.
No bo on może od razu szczelić. To jest najgorsze.
Ale przecież obronimy. Nie!
No właśnie nie.
Oj, oj, oj. Ile? Minus pięć.
Minus dwa. Minus dwa. Dobra, to wy, wyjdźmy.
Trzy. Dobra, to ja sobie wezmę Barleya.
To jest plecak pieska.
Dobra, jestem. Ile już nagrywacie?
Messenger.
Ostatnio mamy okej?
dwadzieścia minut.
O, mają Mortisa.
No to macie wina.
Mamy, mamy easy.
Bo my wzięliśmy inne postacie, wiesz?
A czyli Kacper już odebrał Jessie?
Mhm.
Tak. I otworzyliśmy Megaboxa.
Trzy ten.
Nie, po co otwieraliście?
A kiedy mieliśmy otworzyć?
Ze mną.
Ta.
No ale ciebie nie było.
Okej.
Kurde, bo mnie zlagowało.
A komentujcie.
Po co?
O, Frank ogarnął.
No nie!
Ojej. Dawaj.
Czy ty masz więcej H P ode mnie? To jest nie fair.
Aj.
Jest!
Ło, ale że...
Jednak.
Jak ja bym nie zabił, to by nie było gola.
No ale to też przeze mnie. Bo to ja.
Przez was.
To ja.
Pogaszeni.
Otworzyliście małe skrzyneczki?
Ta.
Nic.
Nie.
No.
Bo ciekawe co innego.
No.
Nie wiem.
Przecież...
Dotknęliśmy monety i punkty mocy.
No, jeszcze ja otworzę sobie moje skrzyneczki albo zostawię. Chyba zostawię. Ja oglądałem tam skoki.
Gdzie jest piłka?
Skoki w podskoki. Ha, jak cię zabił. Co debil.
Ja. Ta piłka mogła już dawno wejść do tamtej bramki.
Ta piłka mogła już wejść. Ta czy która? Bura? Dobra, ja idę.
Kurde, ja tak wolno idę. No kolejny ult. Jak on nas wymęczy tym, tymi ultami.
A, chociaż mamy jednego gola.
No, przeze mnie.
Przez nas.
Ej, zabij Mortisa. Please, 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 please. Kurw. Kurde. Ej, gdy lecę piłkę tej e, Pam, to, to jest jakby taka, jakby to powiedzieć, jak to, to dziwnie to wygląda, taka jakby apteczka czy coś.
Hmm. Hmm.
To, to, to chyba będzie na tyle z tego odcinka, nie?
Dobra, to jeszcze jeden polećmy.
Ale ja biorę inną postać. E, kim jeszcze nie grałem? Nie grałem jeszcze Nitą.
Ej, to ja sobie...
Bólem sobie zagram, bo jeszcze nie, jeszcze nim nie grałem w ogóle.
A ja sobie nitą. Ej, nitą sobie wyjść?
Dawaj, gramy.
Dobra, nitą wejdę.
Nitą.
No.
Dobra, spróbuj. To a nie, to ja, żeby nie było tak na ryzykownie, to ja wezmę tego.
Rico.
No. Żeby nie było tak ryzykownie. Gdzie masz stoper, a masz osiemnastą tą rangę. Uuu, ale mają słaby team.
No.
To jest chyba wygrana. No mamy...
A ja jeszcze mam Star Power.
Ej, nie, bo przed chwilą nazywała się Shelly e, i grała e, tym, kimś innym.
Hmm.
Nazywała się tak samo. Ale wiecie, ile osób się nazywa Shelly.
Dużo.
No to pewnie. Czy to jeszcze sam samobója. W ogóle ja byłem wczoraj na turnieju i chyba zajęliśmy pierwsze miejsce, bo nie mówili wyników.
Ludzie się tak myślą, co gościu ma Star Power.
A co to jest w ogóle za stopałem?
Ja?
No.
Że szybciej bije.
Jak szybciej.
No szybciej, o sześćdziesiąt procent bije.
O kurde, bo ja mam piłkę. Pomóż mi z tym Leonem.
Jakim neonem?
No tym Leonem. To się nazywa Leon. Oczywiście nie jest Leonem.
A nagrywacie nadal?
Mhm.
To jest ostatnia rundka.
O.
A Patryk, Patryk gra Nitą.
No, znowu. Wiem, widzę.
Jest.
No i pierwszy Star Power, e, drugi Star Power ich pokonał.
Ale Shelly nie strzeliła, to ja strzeliłem przecież.
I... Shelly, jeny.
No ale to się nazywa, tak samo ten się na, jest Mortisem. Powiedziałem do e, Patryka, że e, e, pomóż mi z tym Leonem. Tak powiedziałem.
Ej, gdyby was porobił. Wygrywacze widzę. Patryk, skupienie sto procent.
Nie, ja jestem braciem, nie dam rady, wiesz.
Gościu bije tyle samo co ja. Barleyem.
O, ale ta Piper e, porobiła prawie, nie? Tego Mortisa. Nie!
O nie.
Jak to wyszło? Przecież to mogło być wygrana. No nie. Teraz pewnie strzelam. Ja zginę, bo oczywiście...
Nie mam lepiej chociaż. Bo nie ma tyle krzaków. Ale ty go omijasz.
O kurde. Nie miałem jak.
Nie.
On tego nie może strzelić. Podaję do przodu.
To wcale nie jest przegrana.
Gościu mi poda, ja strzeliłem.
Nie, poda, e, nie, on podał ultem i ty strzeliłeś ultem.
Moc dziesiąta, sześć.
To, to, to była ostatnia arena, nie?
No. No i plus osiem. Dobra, to, to by było już na tyle. Ja byłem Gillat, ze mną był Kacper.
Siema.
No to pa.